Zaczynajmy. Na bramie mauzoleum Lincolna wisi kłódka. Naukowiec z Narodowych Instytutów Zdrowia, NIH, wpatruje się w automatyczną odpowiedź mailową o przymusowym urlopie bezpłatnym. Jej badania nad rakiem zostały zamrożone, umierając na szalce Petriego. Rodzinie z wiejskich terenów Ohio, czekającej na kluczową federalną pożyczkę mieszkaniową, właśnie odcięto prąd. To nie jest wojna. To nie jest klęska żywiołowa. To wybór, notatka służbowa, weto wobec samej koncepcji państwa otwartego dla obywateli. To cicha, biurokratyczna przemoc rządu, który sam się wyłącza. Gdy shutdown w 2025 roku mija 40. dzień, stając się najdłuższym i najbardziej bolesnym w historii Ameryki, łatwo zgubić się w hałasie wzajemnych oskarżeń. Muzyka. Ale to nie jest tylko historia o shutdownie z 2025 roku. To historia o tym, jak błąd w systemie stał się bronią i jak ta broń w końcu zaczęła żyć własnym życiem. Aby dowiedzieć się, kto tak naprawdę jest winny, nie możemy patrzeć tylko na dzień dzisiejszy. Musimy przyjrzeć się anatomii kryzysu. 1. Pułapka prawna. Wszystko zaczyna się nie od wybuchu, lecz od notatki służbowej. Przez prawie 200 lat amerykański rząd nie przerywał pracy. To po prostu się nie zdarzało. Kiedy politycy się kłócili, a robili to zawsze, agencje po prostu pracowały dalej. Działały na wiarę. Ciche, dżentelmeńskie założenie, że kongres w końcu ureguluje rachunek. Było to chaotyczne, było to wątpliwe finansowo. Ale republika trwała. Wtedy nadszedł rok 1980. Nazwisko, którego nigdy nie słyszeliście. Prokurator generalny Benjamin Civiletti. Odkopał zapomniane prawo z 1875 roku, ustawę antydeficytową Anti-Deficiency Act. Zakurzony kawałek porządków prawnych po wojnie secesyjnej, zaprojektowany, by powstrzymać samowolnych generałów przed wszczynaniem własnych wojen lub budowaniem ociekających złotem biur bez pozwolenia. Civiletti napisał dwie opinie, dwie proste interpretacje prawne, które na zawsze zmieniły amerykańską politykę. Argumentował, że prawo znaczy dokładnie to, co mówi. Brak pieniędzy oznacza brak pracy. Kropka. To był akt higieny prawnej. Miał na celu przywrócenie porządku w księgach. To, co zrobił muzyka, to stworzenie pola bitwy. Wręczył politykom naładowaną broń. Dał im proceduralny wyłącznik dla całego rządu Stanów Zjednoczonych. Wina nie leży tu po stronie osoby. Leży po stronie pułapki przypadkowo zastawionej w 1870 roku i przypadkowo uruchomionej w 1980, czekającej, aż ktoś zorientuje się, co może zrobić. Zbudowaliśmy system tak złożony, tak związany własnymi regułami, że daliśmy sobie przycisk autodestrukcji tylko po to, by udowodnić, że postępujemy zgodnie z instrukcją. Broń leżała teraz na stole. Wystarczyło, by jedna ze stron była wystarczająco zdesperowana muzyka, by po nią sięgnąć.
2. Pierwsze oblężenie. Jeśli rok 1980 zbudował broń, rok 1995 był pierwszym razem, gdy ktoś pociągnął za spust. To było pierwsze oblężenie. Gracze. Zuchwały, rewolucyjny speaker Izby Reprezentantów, Newt Gingrich. Muzyka i nowy prezydent z ramienia demokratów, Bill Clinton. Walka toczyła się o duszę budżetu. Gingrich i jego republikańska większość nie chcieli tylko przyciąć rządu. Chcieli fundamentalnie zdemontować jego części. Uchwalili budżet wymagający głębokich cięć w Medicare, Medicaid, edukacji i ochronie środowiska. Clinton trzymał pióro do weta, więc Gingrich użył nowej broni. Odmówił finansowania rządu. Shutdown. Nie na jeden dzień czy długi weekend, ale na 21 wyczerpujących dni. To było oblężenie. Głodzić zamek, aż król się podda. Turyści patrzyli zdezorientowani na zamkniętą statuę wolności. Świadczenia dla weteranów były opóźnione. Pracownicy federalni, 800 tysięcy osób, zostali wysłani do domu bez wynagrodzenia tuż przed Bożym Narodzeniem. Brzmi znajomo? To dokładnie ten sam scenariusz. Shutdown w 2025 roku to shutdown z 1995 roku, tylko o wyższą stawkę. Ciało ustawodawcze, Izba Reprezentantów, ponownie wykorzystuje ogólne finansowanie całego rządu jako dźwignię do wymuszenia masowych zmian w polityce. Tym razem chodzi o wypatroszenie ustawy Affordable Care Act i cięcia w Medicaid, których nie mogą przepchnąć w normalnym procesie legislacyjnym. Wielką ironią roku 1995 jest to, że strategia ta spektakularnie spaliła na panewce. Opinia publiczna zwróciła się ostro przeciwko republikańskiemu kongresowi. Byli postrzegani jako ekstremiści biorący kraj jako zakładnika. Clinton był postrzegany jako dorosły w pokoju. Lekcja powinna brzmieć: nie róbcie tego. Społeczeństwo tego nienawidzi. Muzyka i przegracie. Można by pomyśleć, że wyciągnęliśmy wnioski. Nie wyciągnęliśmy. Lekcja, którą politycy faktycznie wyciągnęli, nie brzmiała, że broń jest zła. Brzmiała, musimy lepiej celować. Muzyka. 3. Punkt bez powrotu. Minęło 17 lat. Broń siedziała w kaburze, mroczny relikt lat 90., aż nadszedł rok 2013. Jeśli 1995 był oblężeniem, 2013 był wendetą. Pole bitwy było inne. Walka nie dotyczyła już zrównoważenia budżetu. Chodziło o zniszczenie jednego, kluczowego aktu prawnego, Affordable Care Act, czyli Obamacare. Nowe, bardziej ideologiczne skrzydło Partii Republikańskiej, prowadzone przez postacie takie jak senator Ted Cruz, dostrzegło szansę. Wierzyli, że ustawa jest egzystencjalnym zagrożeniem i byli gotowi użyć notatki Civilettiego, broni shutdownu, by ją zabić. Ponownie postawiono żądanie. Przestańcie finansować to prawo, albo zamkniemy kraj.
Prezydent Obama, w przeciwieństwie do Clintona, odmówił nawet negocjacji. Nazwał to po imieniu okupem. Na 16 dni rząd zniknął. Weterani II wojny światowej, przylatujący w ramach lotów honorowych, napotkali barykady przy własnym pomniku. Naukowcy z NIH musieli odsyłać nowych pacjentów z badań klinicznych, w tym dzieci chore na raka. To był punkt bez powrotu. Shutdown z 1995 roku był przynajmniej w teorii kwestią budżetową. Była to brutalna walka o rozmiar i zakres całego rządu federalnego. Shutdown z 2013 roku dotyczył jednej ustawy. Prawa, które przeszło przez Kongres, zostało podpisane przez prezydenta i uznane za konstytucyjne przez Sąd Najwyższy. Shutdown nie był już narzędziem negocjacji. Stał się narzędziem unieważniania, sposobem dla mniejszości, która przegrała bitwę legislacyjną, na próbę wygrania wojny poprzez wzięcie całego rządu jako zakładnika. Opinia publiczna znów była zbulwersowana. Wina znów spadła bezpośrednio na porywaczy, ale tym razem lekcja, którą wyciągnęli, była jeszcze bardziej perwersyjna. Nie brzmiała przegraliśmy. Brzmiała nie posunęliśmy się wystarczająco daleko. 4. Łamanie norm. Jeśli 2013 był wendetą, rok 2018 był czystym teatrem politycznym, to tutaj maska opada. Tutaj pozory odpowiedzialności fiskalnej zostają porzucone, a broń jest używana do czegoś zupełnie innego. Żądanie nie dotyczyło deficytu, nie dotyczyło cięcia wydatków, nie dotyczyło nawet ustawy. Dotyczyło muzyka muru. Żądanie prezydenta Trumpa o 5,7 miliarda dolarów na finansowanie muru na granicy USA-Meksyk. Projektu, który nie był nagłym wypadkiem narodowym, nie był kluczową funkcją rządu i w żadnym wypadku nie był powodem do wysłania 800 tysięcy pracowników federalnych na przymusowy urlop w czasie Bożego Narodzenia. To było wielkie łamanie norm. Shutdown został teraz całkowicie oderwany od rzeczywistości fiskalnej. Stał się symbolicznym, emocjonalnym napadem złości, sposobem dla jednego przedstawiciela władzy wykonawczej na przetrzymywanie własnego rządu w niewoli, by uzyskać symboliczne zwycięstwo, i stał się najdłuższym, najbardziej wyniszczającym shutdownem w historii. 35 dni. Ciche cierpienie z 1995 i 2013 roku stało się głośnym, toczącym się kryzysem. Członkowie Straży Przybrzeżnej, wojsko, byli zmuszeni pracować bez wynagrodzenia, ustawiając się w kolejkach do banków żywności, by nakarmić swoje rodziny. Straty dla gospodarki zostały oszacowane przez CBO na 11 miliardów dolarów. 11 miliardów puszczonych z dymem. A jak to się skończyło? Niewielkim kompromisem, niepolitycznym zwycięstwem. Skończyło się, ponieważ system po prostu pękł. Kontrolerzy ruchu lotniczego, pracujący od miesiąca bez wypłaty, zaczęli masowo zgłaszać chorobowe.
Nie był to zorganizowany strajk. Po prostu wyczerpanie, choroba, koszt ludzki. Loty na lotnisku LaGuardia w Nowym Jorku zostały uziemione. Muzyka, tryby gospodarki zaczęły się zacierać. Shutdown nie skończył się dlatego, że był zły. Skończył się, ponieważ działał aż na zbyt dobrze. W końcu naprawdę niszczył maszynę. Broń stała się tak potężna, tak toksyczna, że groziła zawaleniem całej świątyni. 5. Rozgrywka końcowa 2025 roku. I to prowadzi nas do dzisiaj, 1 października 2025 roku. Muzyka finansowanie wygasa, rząd się zamyka. Na dzień dzisiejszy minęło 40 dni. Nowy ponury rekord Ameryki. Ale tym razem czuć różnicę. To nie jest szok, to rytuał. Shutdown w 2025 roku nie jest nowym kryzysem. Jest logiczną, przerażającą syntezą wszystkich tych, które były wcześniej. Spójrzcie na elementy. To walka o Affordable Care Act, tak jak vendetta z 2013 roku. Demokraci odmawiają uchwalenia ustawy budżetowej, chyba że republikanie zgodzą się na przedłużenie wygasających dopłat do opieki zdrowotnej. To oblężenie, tak jak w 1995 roku. Demokratyczna mniejszość w Senacie używa filibustera, progu 60 głosów jako swojej broni, blokując każdą ustawę budżetową, która nie spełnia ich żądań politycznych. I dzieje się to za prezydentury Trumpa, muzyka, który udowodnił w 2018 roku, że jest gotów przyjąć każdą ilość politycznego bólu i publicznego oburzenia, by czekać, aż druga strona pęknie. Wina tym razem jest wszędzie. To idealny krąg dysfunkcji. Demokratyczna mniejszość trzyma rząd jako zakładnika dla celu politycznego. Republikańska większość odmawia negocjacji w sprawie tego celu, nazywając to okupem. A prezydent pozwala, by wszystko płonęło, pewny, że wina spadnie na drugą stronę. To broń udoskonalona. To już nie jest desperacki akt ostatniej szansy. To zaplanowane, odbywające się co 2 lata derby demolki. Wszyscy znają zasady. Wszyscy znają czułe punkty. Wszyscy wiedzą dokładnie, których pracowników federalnych wysłać na przymusowy urlop, by wyrządzić maksymalne szkody polityczne drugiej stronie. Stało się to po prostu kolejnym narzędziem w zestawie politycznym. Tak normalnym jak spot wyborczy czy senacki filibuster. Największą sztuczką shutdownu w 2025 roku jest to, że przekonał wszystkich, iż jest to po prostu normalne. 6. Niewidzialna ofiara. Kiedy rząd zamyka działalność, widzimy oczywiste ofiary. Pracownika federalnego czekającego w kolejce do banku żywności. Tabliczkę zamknięte w Parku Narodowym. Opóźniony czek z ubezpieczenia społecznego, ale prawdziwa ofiara jest niewidzialna.
To jedyna rzecz, która pozwala złożonemu, nowoczesnemu społeczeństwu w ogóle funkcjonować. To zaufanie. Zaufanie do systemu. Zaufanie, że rząd jest stabilnym, niezawodnym bytem. Muzyka. Zaufanie, że światowa waluta rezerwowa jest wspierana przez naród, który sam w sobie nie jest upadłym muzyka państwem. W starożytnym Rzymie skrawali srebro ze swoich monet. Denar, niegdyś w 95% czysty, stał się w 50%, potem w 5%, a w końcu tylko brązowym żetonem pokrytym cienką warstwą srebra. Moneta wciąż była denarem, ale zaufanie zniknęło. Imperium pieniądza upadło na długo przed przybyciem barbarzyńców. To właśnie robimy. Każdy shutdown to kolejne skrawanie monety. Mówi światu, że nasze spory polityczne są teraz ważniejsze niż nasza zdolność do funkcjonowania. Mówi naszym sojusznikom, że nie jesteśmy wiarygodnym partnerem. Mówi naszym wrogom, że jesteśmy domem podzielonym, gotowym do upadku. I mówi naszym obywatelom, że system to żart, że ludzie u władzy nie są poważni, że cała ta wielka marmurowa fasada Waszyngtonu to tylko scena dla toksycznego, bezcelowego reality show. To jest koszt, którego nie da się zmierzyć w dolarach. Tak naprawdę umierają imperia. Nie w ogniu, ale w powolnej, miażdżącej, żałosnej utracie wiary. 7. Cena na paragonie. Kiedy teatr polityki dobiega końca, ktoś musi podliczyć kasę. Liczby nie są metaforami, są paragonami za tę samookaleczoną ranę. Spójrzmy na ceny z przeszłości. 16-dniowy shutdown w 2013 roku. Muzyka. Kosztował gospodarkę 24 miliardy dolarów. Wyparował 2 miliardy dolarów w utraconej produktywności. Kosztował lokalne miasta 500 milionów dolarów w utraconej turystyce z powodu zamkniętych parków narodowych. Wstrzymał sprzedaż samolotów o wartości 1,9 miliarda dolarów, tylko dlatego, że jedno biuro FAA, które składa papiery, było zamknięte na kłódkę. 35-dniowe oblężenie z przełomu 2018 i 2015 roku było jeszcze bardziej absurdalne. Kosztowało gospodarkę 11 miliardów. Z tego Kongresowe Biuro Budżetowe, CBO, wyliczyło, że 3 miliardy po prostu przepadły, zniknęły na zawsze. Nigdy nie wróciły. To była cena napadu złości. A teraz rok 2025, ten 40-dniowy maraton. CBO, nasz oficjalny księgowy, szacuje, że ten shutdown, ta walka o dopłaty do opieki zdrowotnej, trwale zniszczy do 14 miliardów dolarów naszej gospodarki. Analitycy szacują koszt tygodniowy na 15 miliardów dolarów. To cena jednego myśliwca F-35 co 8 godzin. To cena sfinansowania całego Narodowego Instytutu Raka dwukrotnie. To pensja każdego strażaka, policjanta i ratownika medycznego w Stanach Zjednoczonych razem wziętych. Puszczona z dymem, za co dokładnie?
Podczas gdy politycy kłócą się o to, kto wygrał tydzień w mediach, CDC przestało śledzić grypę. Inspekcje bezpieczeństwa żywności zatrzymują się. A 42 miliony Amerykanów korzystających ze świadczeń SNAP, kartek żywnościowych, wpatrują się w pustą spiżarnię. Rachunek zawsze przychodzi wraz z werdyktem. Więc muzyka. Kto tak naprawdę jest winny? To odpowiedź tchórza, ale prawdziwa. Wszyscy. Wińcie ludzi z 1980 roku, którzy w akcie porządkowania ksiąg przypadkowo stworzyli broń zagłady. Wińcie ideologów z 1995 i 2013 roku, którzy udowodnili, że branie kraju jako zakładnika działa. Wińcie prezydenta z 2018 roku, który udowodnił, że ból shutdownu nie ma znaczenia dla osoby na szczycie. I wreszcie wińcie całą klasę polityczną z 2025 roku, demokratów w Senacie za użycie broni, republikanów w Izbie za odmowę negocjacji, muzyka prezydenta za pozwolenie, by jego własny rząd gnił. Wszyscy są winni. Ale przede wszystkim wina leży po stronie samego systemu. Systemu, który uczynił balansowanie na krawędzi rutyną. Systemu, który znormalizował ideę, że aby wygrać spór polityczny, trzeba być najpierw gotowym zastrzelić zakładnika. Zakładnikiem jesteśmy my. Zamknięcie rządu nie jest taktyką negocjacyjną. Jest oznaką upadłego państwa, deklaracją niekompetencji. Jest politycznym odpowiednikiem podpalenia własnego domu tylko po to, by zobaczyć, kto pierwszy mrugnie. W końcu nie ma znaczenia, kto jest winny. Liczy się tylko to, kto płaci. Muzyka. A my, obywatele, naukowcy, rodziny, żołnierze, my płacimy zawsze. Historia się nie powtarza. Ona tylko przesyła nam rachunek za ostatni raz, gdy nie odrobiliśmy lekcji.